Przypadek.
Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak
Mają pani kazać zjeżdżać. Grasz w kręgle? Jestem najlepszy w Chile.
ustawić fajną tapetę z Waszym ulubionym miejscem, na przykład U S A, Los Angeles, Florydą, Hollywood.
Przekonajmy się. Nie wolno przerywać mi głowy. Mamy mało czasu.
Na początku musicie wejść na internet i wejść w Google.
Lepiej coś powie. Wypchaj się. To twoja głowa. Jeśli to zrobisz, znajdę cię i dopilnuję, żebyś do końca życia chodził jak kacza.
I następnie wpisać tam, gdzie, no, na przykład Florydę, nie wiem, co chcecie, Hollywood, ja akurat wpiszę Nowy Jork.
Kiepsko. Krzywa. Gdzie to? Zabiję z obu.
Następnie dajemy Enter i wchodzimy na grafikę.
Brudna. Wyczyścić?
Wybieramy obraz, który nam się podoba.
Jasne.
Ten jest dość fajny.
Przestań.
I przyciskamy prawym przyciskiem myszki na obraz. I daję, wciskamy zapisz obrazek jako i trzy kropeczki.
Jest na zapleczu, ale nie gada z dzieciami w Oddaj głowę.
I później pojawi nam się nazwa pliku, możemy zostawić taką, jaką jest, albo wpisać inną. Ja nazwę Nowy Jork.
Pokażę ci zagranie specjalne. To nie otwór na palce zboczeńcu.
Dajemy zapisz. O, ta, ta nazwa już istnieje, no to nie mogę. No to damy coś innego.
Trafiliśmy. Trochę za późno.
Nowy Jork.
Chyba wszystko wygadane.
Wow. Z wykrzyknikiem.
Cwaniak wiedział, że są te ofiary.
Dobra, wtedy nam się pojawia tutaj zielona strzałka i
Stary. To ma być telefon? Nie dotknąłby.
wciskamy tą strzałkę.
Agentko O? To u pani kilka.
Jest tutaj plik Nowy Jork.
Z pewnością. A u pani? Świetnie.
No to wciskamy.
Na pewno ją widziałeś. Trzeba posprzątać Coffee Plane.
No i następnie tutaj wyświetla nam się taki napis otwórz i strzałeczka w dół.
Zginął w Cornet Armand był Bajboyem. To ta sama grupa?
Klikamy w to i następnie piszę Paint.
Zalecił mi trójkołowej, zniszczonej przez motocyklę.
No to wchodzimy w Paint.
A trzecia planeta to? Glamuria.
Nagle wyskakuje nam się Paint.
Dziękuję.
Dajemy y, tą strzałkę na dole na środek,
Wiem, dokąd idziesz. To nie jakaś fabryka, tylko ta fabryka.
a strzałkę na górze na samą górę. Następnie na niebie możemy wybrać, czym chcemy pisać. Może sprayem, nie wiem, pędzlem, czym chcecie.
Jeśli pojawi się Borys, zabiję go. Oddaj mi broń. Nie ma mowy. Służę w Specacji.
Ja y, wpiszę to
Jestem starszym agentem i prowadzę tę sprawę, a ty, młodszy agencie, masz mi natychmiast dać broń.
pędzlem. Ustawię na ten kwadrat. Wybiorę jakiś sobie kolor. No. I wpiszę pędzlem.
Kosmiczną. Nie ma za co. Nie podziękowałem.
Wpisujemy nazwę tego miejsca
Są niezgrabne, ale świetnie się maskują.
dużymi literami.
Po trzech latach dowiedziałem się, że Modelski chciał to Kiki.
Staramy się mniej więcej równo.
W bolesny sposób. Hasło? Nie mamy czasu, dziwaku.
I teraz, na przykład jeśli to ma dwie nazwy, na przykład jak Nowy Jork, to wpisujemy New na górze, a York na dole.
Jenny Jones.
York już mniejszymi literami.
Są tu jacyś ludzie?
Bardzo dobrze. Mrugnij. Patrz w kamerę. To Andy Warhol?
O, i jest fajnie.
Tak.
Możemy kolorowymi literkami.
Przepraszam.
Możemy ozdobić nasz napis, na przykład użyć innego koloru i troszkę go ozdobić. Ja za bardzo nie umiem malować na Paincie, ale jakoś może być.
Muszę ratować planetę. To takie przygnębiające.
Możemy go jeszcze ozdobić, na przykład w rogach użyję koloru czerwonego.
Niech cię szlag, K. Chcesz mnie zdemaskować? Jesteś bezpieczny. Warhol jest z nami? Bezpieczny? Zwariowałeś? Z braku pomysłów maluję pyski po dupach.
Naprawdę czerwony kolor wygląda fajnie na jakimś napisie.
Podziwiam pańskie prace. Dziękuję. Co to za głąb? Może uprzejmiej. Głąb. Powtórz. Chcesz? Tak. Głąb.
Pamiętajcie, żeby nie przesadzić z ozdobami, bo będzie naprawdę brzydko.
Za chwilę przepasę je już na piachu. Co?
O, może wystarczy. Następnie weźcie spray i ustawcie na duży i wybierzcie jakiś kolor, na przykład pasujący do tego.
Co to za spojrzenie?
Nie wiem, ja wezmę
Jak chcesz. Agencie K. Ty wypytaj agenta W, a ja stanę na straży.
czarny i w rogach
Super.
staramy się spryskać.
Zapomniał się wyspać?
Pamiętajcie, żeby nie zrobić za czarnych plam.
Jak leci?
Naprawdę fajnie to wygląda, bo z tego wychodzi jakby taka ramka.
Kto to? Twój nowy partner? Stary. Powiedział w przyszłości, żeby ratować planetę.
Starajcie się jechać dosyć równo.
Nie chcę wiedzieć. Przyszła Yoko.
O!
Powiedz, że kręcę, jak mój przyjaciel je hamburgera. To transcendentne.
Naprawdę to jest fajnie.
Teraz Korniszon.
Pamiętajcie, żeby jechać byle jak, o to w tym chodzi. I teraz, gdy już tak pojedziemy, te miejsca, w którym nie dojechaliśmy, poprawiamy je.
Co tu robisz? Szukam mordercy, troglodyty. Zabiję Gnijanina. Trafiłeś w układ, nie w planetę.
O.
Chodzi o Arkanianina. Oni wyginiami, nie wszyscy.
Następnie weźcie inny kolor.
Jeden się pojawił. Cały Roswell o tym gada. Patryk i Chris, jednorożce.
Jakiś najlepiej jasny.
Griffin.
O.
Griffin Arkanianin.
I poprawcie napis.
Jak leci? To zależy. Mnie całkiem dobrze, chyba że mówimy o przyszłości, w której mięśniak pokłóci się z damą, ona odejdzie, uderzy mu komora, ten wpadnie na marynarzy, a jeden z nich poleci na stolik, z którego muszę zabrać talerz.
O, następnie użyjemy koloru białego i pomalujemy nim niebo.
Chyba że mówimy o przyszłości, w której rozchoruję się po kanapce, ale pański przyjaciel da mi środek, więc wszystko będzie dobrze.
Nie musi to być akurat Nowy Jork.
Choć w innej wersji wychodzę za dwie minuty, a wtedy nie zdąży dać mi środka, czyli muszę powiedzieć, że kiepsko.
Zależy co chcecie. Nie bójcie się, ten biały kolor wcale nic nie zniszczy.
To zależy.
Omijajcie te różne wieżyczki i takie różne. Starajcie się nie wyjeżdżać na miasto.
Jak go znaleźć? Masz mnie za durnia? Jest tu? To istota pięciowymiarowa. W każdej chwili postrzega i zajmuje wiele rzeczywistości.
W obrazach wybierzcie sobie, w grafice na, wybierzcie sobie naprawdę fajny obraz.
Dobra robota.
Okej, teraz dajemy na X i dajemy zapisz.
Musicie upozorować moją śmierć.
Możemy zostawić nazwę jaka jest, albo sobie wymyślić.
Ewentualnie na szpitalnym mi wybaczy. Zobaczę, co da się zrobić. Nie odróżniam już kobiet od mężczyzn.
Ja myślę, że zapisałam.
Mogę zobaczyć zegarek?
O!
Siódma osiemnaście. Ten, który dał wam lampę.
I to nie wyszło na bokach. Jest taka jakby tutaj rama.
Skąd o nim wie?
Dajemy lewy przycisk i ustaw jako tło pulpitu.
Niestety. Czyli Roman nie żyje, pan z kręgielni też. Szansa powodzenia jest nieskończenie mała.
I oto nasza tapeta.
Griffin? Chodzi o Borysa.
Jest bardzo fajna.
Przyjdzie tu. Za dwie minuty, chyba że trafimy na zielone, bo wtedy za dwie sekundy strzeli, a my zginiemy.
Dobra. Myślę, że Wam się podobało. No to pa.